Witajcie, znowu was witam w Fall Guys. I no, bo widziałem, że wam się bardzo spodobało. Więc macie od nowa, proszę, tutaj Fall Guys. I dzisiaj sobie spróbujemy. Wczoraj z kolegą grałem. I jak widać, miałem jedną koronkę. Tu. Dobra. Ale dobra. Nasz cel to jest dzisiaj dobić rekinka. Więc let's go. Tak w ogóle piszcie, co chcecie. Czytam Star Warsy, wejdziecie na kanał Battlefront. Polecam bardzo ten film. Czy może Fortnite'a, ale w Fortnite to wiecie, strasznie dużo osób nagrywa, to mnie pewnie nie chcecie oglądać z Fortnite'a. Jeszcze, że jestem słaby. No, więc piszcie, co chcecie. Jeszcze próbuję się zastanowić, czy chcecie... A może jeszcze chcecie z tego. Jejku. W takiej grze, że jesteście bardzo malutcy? Nie wiem. Piszcie. Grounded się nazywa, ale to jeszcze nie jest pełna wersja. Dobra, let's go. O, karamba. O nie, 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 łap się, łap się, łap się. Łap się. Dobra. Dobra, cyk. Na górze macie kwalifikacje, ile osób może się zakwalifikować. No, co się dzieje? Dobra. To... Cyk, dobra. Dobra, jesteśmy. Ty, patrzcie, już osoby się kwalifikują. Dobra, to musi pójść na górę. I teraz tutaj trzeba szybko. Teraz tu. I teraz tam. O, karamba. Łap, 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 łap. Dobra. Ty nie, już się chyba nie zakwalifikuję. Ja nie za bardzo lubię poza tym tę mapę, bo nie jestem, jak widać, w nią najlepszy.
Nie, nie ma kwalifikacji już dla mnie. Nie no. Dobra. Ty, a może? Może coś będzie dla mnie? Może coś będzie? GG. Dobra. A właśnie, najważniejsze, piszcie, czy mnie lepiej słychać, bo no była masakra. Ale już rozwiązałem problem. Teraz poza tym dostałem mikrofon. No. Ten odcinek może być odrobinkę krótszy, bo jeszcze tam 11 minut. Ale dobra, nie ma co się martwić. Jeden będzie krótszy, a jeden dłuższy. No dobra. Nie, ja to przeszłem tylko jeden raz. I to ostatni. Dobra, jak się postaram, to może przejdę. Ja gram na kontrolerze, ale to pewnie widzicie. Więc dobra, spróbujmy. Tutaj to się przesuwa, potem tutaj przeskakujecie przez róg, przeskakujecie przez te takie barsy, tutaj przez róg znowu. I tutaj jest taka woda, która robi, że nie macie grawitacji. Tutaj to się kręci, no i musicie zrobić takie dwa kółka. I to jest w tym takie trudne. 26 osób jeszcze może się tylko zakwalifikować. Więc to będzie porażka. No go, go, go. Ojejku. Ajajaj. No to się uwięziłem. O. Dobra, let's go. To było fajne. Dobra. No gravitation. No nie. Dobra. Ale tamtego wywaliło. No, czemu ja nie podskakuję? No nie. Nie.
Dobra, GG. Drugie kółko. Dobra. Dobra, tutaj już łatwo, bo wtedy tam to staranowali. Tak powiem. No dawaj. Dobra. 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 Ty już się osoby kwalifikują, pa. Dobra, lecę. Jak to round over? Ja. Dobra, do drugiej rundy doszliśmy, więc nie było co. Ale dobra. Dobra, dzisiaj spróbujemy dojść chociaż do trzeciej rundy, nie? Bo to jest okropnie trudne. To się wydaje takie łatwe, nie? Ale to chyba każdy mówi. To jest strasznie trudne. A właśnie, strasznie dawno nie wspominałem. Bardzo tego nie lubię robić, ale bardzo bym was poprosił, żebyście zostawili suba, bo no powiem, że taki trochę jestem biedny. Bo 25 subów, no nie najlepiej. Ale zauważyłem po ostatnim odcinku, że to Fall Guys ma strasznie dużo, jakby nie strasznie dużo, ale trochę tych wyświetleń ma, więc proszę, nagrywam następny Fall Guys. O, dobra, to przejdę na luzie. Na zamknięte drzwi, jak to mówią. Ja tak mówię. Dobra. Najwyżej się <laughs> złapiemy za te drzwiczki, nie? Dobra. A tak w ogóle najfajniejsze jest to, że ten kontroler drga, nie? Jak oni robią te wszystkie emotki i to wszystko. Hop. Na zamknięte. Hop. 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 Dobra, to jest najłatwiejsza mapa, tak serio. Dobra. I na zamknięte. To nie zdążę. O, dobra. Dobra, właśnie dlatego to jest najłatwiejsza mapa. Nie, gościu, nie z taką kamerą.
Dobra. W ogóle nie rozumiem, jak na tym można przegrywać, nie? A tak w ogóle piszcie, czy wy macie Fall Guys, bo mi się ta gra nawet podoba. Szkoda, że na Playaku trzeba płacić za abonament. W sensie za taką aplikację. Bo kolega ma Playaka, Hubert. I no, i ma właśnie Fall Guys, ale <laughs> musi, co jest dla mnie nonsensem, płacić za pewną aplikację. Dobra. 33 osoby mogą się zakwalifikować. Myślę, że da radę. Chociaż ja wystartowałem w ostatnim rzędzie, więc... O. Aj. Aj. Dobra. Dobra, to myślę, że mogę przejść. Ale jeszcze nie jestem pewny. Dobra, młotek, ty mnie uderz, ty mnie nie uderzaj, ty mnie nie uderzaj. Dobra. Dobra, ryzykować i ryzykować. Ryzyk fizyk. O! O Jesus. Wow! Tutaj serio? Nie no. Dobra, nie, nie ma co. Co ja mam za laga? Już ludzie się kwalifikują. Dobra. Dobra, fajnie. Jeszcze jedna osoba może się zakwalifikować. I to na pewno nie będziesz ty. Dobra.
Dobra, to będzie trzecia runda, nie? Tak. <laughs> Nie. Nigdy tego nie przeszłem. Nigdy. W życiu. Ale tutaj dużo rekordów było. Bo jakby już wchodziłem na tą górę, która podnosi tu, nie, ale nigdy nie ten. 21 osób, no to świetnie. Ty, ale mega mi się podoba ten skin Among Usa. Ten, który idzie za mną. Nie wiem czemu. Ty, patrzcie, ninja. O. Dobra, leci! O, karamba. Dawaj. Co to jest? No nie! O, do... <laughs> Nie! Dobra. Lecę. Dobra, teraz ja znam tutaj pewną rzecz. Ej. Ej, patrzcie, już osoby się kwalifikują. Sprytne. Dawaj. Nie! Już byłem na górze! Nie. Dobra, jeszcze jedną gierkę gramy. <gasps> Mamy rekinka! Jeszcze? Nabiłem 3 levele dwoma gierkami. Tak? Nie. Tak? Nie. Tak? Nie. Jakiś kolor morski. To? Nie wiem. A może to? Nie wiem, jak myślicie? To? Chyba wezmę to. Dobra, gramy ostatnią gierkę. Uhuhuhu. Ty, ale że ja 3 levele, jeśli dobrze widziałem, nabiłem. Niesamowite! Looking for players. No to lookuj mi.
Dobra, dawaj, dwie osoby. Dobra, więc subujcie z dzwoneczkiem odblokowanym, żebyście nie pominęli żadnego odcinku. Łapeczki w górę, spróbujmy dobić tak 100 łapeczek, to będę bardzo, bardzo szczęśliwy. To jest tak jak dla mnie subskrypcja i dzwoneczek i subskrypcja, to jest dla mnie taki najlepszy prezent na Wielkanoc. Nic nie musicie mi kupować. Więc jakbyście mogli, to proszę bardzo. Bardzo bym was prosił. Ty, muzyczka znikła. Hej! Odebrali mi muzyczkę. Czemu? O, karamba. Dobra. Oj, karamba. Nie no. Ale czemu nie ma muzyczki? Nie no, jestem tutaj stuck. Dobra. Ty już osoby się kwalifikują, no to ja nie mam szans. No właśnie dlatego. Dobra. Tu, tu, tu. Ja się już tego nauczyłem. Bo tam się nigdy nie udaje. Hop. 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 No nie. Hop. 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 Ale mnie wywaliło. Hop. Ty, o nie, ja się już chyba nie zakwalifikuję. No, no nie! Dobra, nie, nie ma co marzyć. Ty, a może? Poczekaj, nie, nie, nie. Dobra, GG. Dobra, to dzisiaj na tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Tak naprawdę. Jeszcze jedną rzecz sprawdzę. No, o to mogłem założyć. No, więc dziękuję za oglądanie i siema za tydzień.